W dniu dzisiejszym w centrum Zielonej Góry eksploruję taką byłą elektrociepłownię. Syf tu jest straszny. Próbowałem kilka razy do tego budynku wejść, ale mi się nie udało. W dniu dzisiejszym jednak znalazłem wejście. No i już przeleciałem tutaj wszystko naokoło, porobiłem zdjęcia tej strasznej ruiny. Pozostał niedosyt, ponieważ pokażę, nie wiem, może tam będzie widać, tam jest drugi budynek i jest górą takie przejście do niego nadziemne. No i ja będąc w tym pierwszym budynku nie znalazłem schodów, żadnego wejścia na górę. To znaczy można się tutaj po tych po murze wspinać. O, na przykład tutaj można się wspiąć, jeżeli ktoś jest sprawny. Ja niestety tak, aż tak sprawny nie jestem. To tutaj tędy nie wejdę. I pokażę tylko dół tego pierwszego budynku. To jest część, w której stały takie wielkie piece przemysłowe. Na razie zwiedzam takie poboczne pomieszczenia, a zaraz przejdę do tej głównej hali. Wszędzie jest tutaj pełno odchodów gołębich. No i tam jest ten murek, to jest ta wyższa kondygnacja, prawda? No także nie mam jak się tam dostać, żeby pokazać całość. Szkoda straszna, ale nie spodziewam się po tej drugiej stronie niczego lepszego. Tutaj zostały jakieś tablice. Tutaj też jakiś absorbent po zużyciu. Ale co to wszędzie jest tutaj samo, pełno, to samo, pełno tych gołębi gówien, nic więcej. Tu, tu jest ta hala z piecami, ale jeszcze pokażę te takie boczne pomieszczenia. No to już, to się chyba niedługo samo zawali, bo tu jest pełno wilgoci. Wszędzie jest tutaj gnój. Tu pozostawały jakieś, tu jakaś, jakieś ksero, jakaś drukarka, tu jakaś szafka elektryczna, biurko. Tutaj były sanitariaty, toalety. Star- starsi zielonogórzanie być może tutaj brali prysznic. I tutaj dwa lustra.
I tutaj nawet jest napis Polska Wełna osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt dziewięć łamane przez jeden. To jakaś sygnatura, nie wiem, czy to jest rok. Raczej jakaś, jakaś sygnatura. Starodawny wieszak na ubrania. No to koniec tej luksusowej części. Teraz trzeba przejść do tej straszniejszej. Tutaj miał jeszcze został, hałda miału. No i to teraz tak, gdybym nie był w czystym w miarę ubraniu, to bym się pofatygował tutaj na ten murek i z tego murku na tamten drugi. No i, no i do góry tam, na tą wyższą kondygnację, no ale jednak pozostanie nie, niedosyt. Nawet tutaj jest jakaś lina, której można by było się chwycić. No ale cóż, dobra. To nieplanowana eksploracja, te nieplanowane są najlepsze. I tutaj jest taki jeden piec, ale ktoś tu chyba chodzi. Albo gołąb. Nie, to te płachty na zewnątrz, co są powieszone, one łopoczą. No i tak wygląda ten piec wielkoprzemysłowy. Tutaj wyjście do, do komina. Tam jest następny. Na zdjęciach będzie lepiej widać, bo to tak w trybie filmowania na szerokim kącie to nie za bardzo mi ta latarka doświetla, a jednak na zdjęciu to będzie lepiej. No i to, to nawet nie są kable, tylko to są same izolacje, bo złomiarze też wiedzą, jak się tutaj dostać i wszystko pięknie okorowali. Także może dogram jeszcze drugą część w dniu dzisiejszym, jak mi się uda wejść tam do, na drugą stronę ulicy, do tamtej części budynku, a jeżeli się nie uda, to będzie tylko tyle tej, tej eksploracji. Nagrywam obiecaną drugą część kotłowni czy elektrociepłowni Polska Wełna. Pokazuję, co tu jeszcze pozostawało. Oczywiście wejścia nie pokażę, tak jak i w pierwszym filmie nie pokazałem, którędy wlazłem. Każdy niech sobie szuka sam, bo takie zwiedzanie to jest na własną odpowiedzialność. No, nie odbyło się bez szkód na garderobie, także od razu mówię, że wejść nie jest zbyt łatwo. Trzeba liczyć się z tym, że trzeba będzie się pobrudzić. No i teraz idę sobie tutaj klatką taką schodową.
Tutaj daszek jest, ale nie, tędy po daszku nie wchodziłem, bo tu byłbym za bardzo widoczny. No i są tutaj już jakieś pierwsze katalogi. Zużycie wody surowej tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok. trzydzieści lat. Co ja mówię? czterdzieści lat temu. Tutaj zużycie wody zmiękczonej, nawet dobrze zachowane. W takich jakichś bocznych skrytkach, ale tutaj nie było windy, chociaż takie drzwi na klatce schodowej mogłyby to sugerować, że to jest szyb windowy. Niestety w, w tamtych czasach jeszcze tutaj windy nie było. No i idę sobie na górę pokazać, jak to wygląda. Tu została jakaś substancja. Widać, jest cała wypełniona. Węglan sodowy, bezwonny. Tutaj mamy nad drzwiami działu głównego energetyka, biblioteka, informacja techniczna. I tutaj znowu śmieci w tym. No i tak, to, a to dobre, to żeby nie było tak, że chodzę dwa razy po tych samych miejscach, to najpierw idę na samą górę. To była jakaś tablica ostrzegawcza, ale zardzewiała kompletnie. Nic już na niej nie widać. No i zaczynają się takie pomieszczenia. Tutaj jest jakieś legowisko. Także tutaj kiedyś sobie musiał jakiś bezdomny koczować. To jest materac, ale to dawne czasy, bo to wszystko pognite. I gazetę lubuską mamy yy, czwartek, czternastego lutego, dziewiętnasty rok. O, czyli nie tak dawno. Trzyletnia gazeta. No i co tutaj jest jeszcze? Ścianki z luksferów. Szklane domy, jak u Żeromskiego. No to za komuny takie szklane ściany to był taki hicior wtedy. Taka oznaka nowoczesności. Tutaj, tutaj były biura i tutaj takie przestronne, przeszklone są pomieszczenia wszędzie. Ale poza ścianami nic tu nie ma. Przez okno też nie wyjrzę, bo jest wszędzie ta siatka maskująca. No i tutaj śmieci widać przez tego bezdomnego pozostawiane, no bo takie współczesne.
No i takie sobie tutaj biurowe pomieszczenia. Tutaj jakieś motylki pozostawały jeszcze na ścianach. Tu znowu pełno tej izolacji po okorowanych kablach. I tutaj już jakieś były toalety. To mi wygląda na toalety. Są płytki na podłodze. A ogólnie jest tragiczny syf. Buty znowu są do, do prania, spodnie, wszystko, bo tam przy tych głównych, przy, w tych głównych halach gołębie sobie zrobiły mieszkanie. I tu jest ciekawe pomieszczenie. Całe z tych, całe ze szkła, z luksferów. To nie jest lustro, tylko to jest, ym, to jest szyba taka na przestrzał. O, tutaj jest rozerwana siatka. To tutaj może wychylę. Proszę bardzo. Widać już tą odremontowaną polską wełnę. Akurat fala deszczu jest, no to dobrze, bo yy, tak, to, to była jakaś, jakaś łazieneczka. No tutaj jakaś mała umywaleczka jest, no ale robienie łazienek z tych, z luksferów całych, to tak wszyscy widzą prawie, że to, co, co się tam dzieje. Proszę bardzo, tutaj, tutaj też szklana ściana, jeszcze, tu jeszcze instalacje pozostawały niepozrywane, tutaj jakieś biurka montowane do, do ściany, tam obrazki. No w zasadzie to muszę przyspieszyć, bo tutaj nic nie ma ciekawego, to co ja tutaj nawet nie wiem, o czym to opowiadać. No i dobra. I to by było tyle tego, tej najwyższej kondygnacji. Nie będzie tego aż tak strasznie dużo, także już pędzę do tej kondygnacji środkowej. Zaczynałem od dołu, a tutaj jest bardzo podobnie. O, tu ten korytarz, proszę zobaczyć, jak, jak on wygląda, jak z horroru. Wszędzie ta odłażąca farba. Tu pozostawały jakieś resztki mebli, jakieś papiery. Krzyżówka, to chyba nowa jest krzyżówka. Nie ma, nie ma daty, ale to jest, ten magazyn krzyżówkowy to jest dwa tysiące jedenaście. No ale tu już jakieś katalogi są. O, tutaj to chyba nic nie zobaczę, bo wszystko przegniło. Chociaż rozporządzenie Ministrów Obrony Narodowej i Spraw Wewnętrznych. O Jezu. Ochrona autorskich praw majątkowych. O ja pierniczę, to jakieś ten, jakieś prawo. Tam jeszcze są jakieś, jakieś teczki.
No ale to aż tak ciekawy nie jestem, co jest, co jest w środku. Bilans wodny. Tutaj jakieś butelki po, po winach. Szkoda na to czasu. No zresztą tutaj są podobne te skoroszyty powywalane na podłogę. Jest tego więcej. Odżużlanie, nawęglanie. Tutaj to trzeba otworzyć, żeby zobaczyć, co tam w środku jest. Powyrywane kartki. Tu kalka techniczna. No jakiś pasjonat by tutaj wygrzebywał jeszcze jakieś dokumenty ciekawe, tylko dla niego. Ale zobaczymy dalej, co tutaj jest w samych tych pomieszczeniach. Zresztą mi jest tak ciężko to robić teraz w trakcie filmowania. Przegląd tego, co tutaj znajdę na podłodze, ponieważ jedną ręką muszę trzymać telefon, a drugą filmować. No i jeszcze jest coś takiego, tak jak tu, że się samo zamyka i no nie pokażę. Parę zdjęć zrobię tych, tych dokumentacji. Tu jakieś pozostawały meble, jakaś stara lodówka widać. I wszędzie te, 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 te gołębie zdechłe, gówna. Jak mnie COVID nie załatwi, to mnie po prostu ptasia grypa wykończy po dzisiejszym dniu. Na bank ptasią grypę załapie. Także i tak zgon, i tak zgon. Nie ma co się lękać. Tutaj coś było. Widać, że płytki są w miarę nowe. Tak powiedziałbym lata dziewięćdziesiąte, czyli w latach dziewięćdziesiątych jeszcze tu coś funkcjonowało. Tu znowu jakieś papiery. Znowu butelka po jakimś, po jakiejś nalewce. Właśnie przez takich pijaczków, przez menelstwo. Stary stoi telewizor. Unitra. Tak jak kiedyś pamiętam, mój ojciec taką unitrę miał identyczną. Czerwa- <laughs> czerwony przycisk do wyłączania, czarny do włączania, suwaki i dosłownie pięć, pięć tych przycisków z tymi <laughs> do przełączania. Jeszcze pokażę. No ale to każdy miał w tamtych latach. Ludzie mieli wszystko to samo, nie było jakichś... No i tutaj jakie Jakiś śmietniczek, jakiś stół był warsztatowy. Pozostawały jakieś substancje, kolodium. Tutaj w tej butelce co mamy? Znowu mamy, tu mamy chloroform, tu mamy glicerynę. Tylko to puste butelki po tym. No i tutaj lustro, tutaj się pokażę. Menel nieogolony przyszedł w takie miejsce dla meneli. O, i tutaj jest pomieszczenie takie, takie jakby coś małe laboratorium. W zasadzie to ja tu jeszcze zdjęć nie robiłem, to teraz właśnie zrobię fotopauzę, porobię parę zdjęć i będę kontynuował po przerwie. No i po fotopauzie kontynuuję nagrywanie. Także tutaj jeszcze pokażę taka, takie pomieszczenie laboratoryjne. Pozostawały zlewki. Tam jakieś były probówki w tych takich styropianowych otulinkach. Tu jakieś powysypywane substancje. No to mogę pokazać teraz przejście, ten łącznik między dwoma budynkami. Akurat się rozpogodziło, fala deszczu przeszła. I tu jest ta główna hala, ta gołębiarnia. I tam widać w tych wnękach siedzą se te osrańce i osrywają wszystko. I jeszcze, jeszcze jest parter. Tam jest ten parter, ale tam było zabite na amen dyktą, także już tam się nie przedostałem. Że tutaj sobie przeskoczę na ten fundament chociaż, bo tu skala osrania jest straszna. O, tam sobie mają gniazda w tych wnękach te, te gołębie. Także już wychodzę z tej osrywalni. No i tutaj jest ten łącznik. I on jest, jak się okazuje, ze schodkami. Teraz zgaszę latarkę i pokażę tam. Tam jest ta nowa galeria handlowa <laughs> wybudowana. Ludzie przychodzą się zasklepiać. Nie mają pojęcia, że ktoś chodzi tutaj tą ruinę <laughs> zwiedza. Jeszcze wjadę na dach galerii, bo tam jest parking, także z góry można zrobić parę fajnych fotek tego budynku. No i tutaj jest już ta część z tymi piecami. Ale najpierw jeszcze jest, o tutaj cały jest yy, cała krata butelek po wodzie grodziskiej. Po deszczu widać, jak to wszystko przecieka, jak ten, jak, jak to leje się z tego, z tego dachu. Tam w ogóle już na górze, na, na dachu powyrastały drzewka. I tutaj się zachowała tablica. Elektrowyciąg, udźwig jedna tona, numer fabryczny, numer rejestracyjny.
No i mamy halę z piecami. Tutaj te sypy. Dzisiaj jest w ogóle widniej, bo poprzednia moja eksploracja, no to musiałem niestety, ale chodzić całkowicie po ciemku. Dlatego tak, tak miałem troszeczkę cykora, żeby tutaj wchodzić, bo moja latarka jest dość gruba, no na czołówki nie wziąłem, znaczy posiadam w domu, ale, ale nie wziąłem. I to tak całkowicie po ciemku się wdrapywać jeszcze z latarką w zębach, <laughs> nawet bym jej nie wziął w zęby. No ale dobra latarka powinna mieć taką właściwość, że rozprasza światło. Najgorsze są takie do filmowania, do robienia zdjęć, które świecą w punkt, no i później po prostu no, no nie ma nic, e, żadnych walorów użytkowych. Takie, taki obraz jest do niczego. No i tutaj mamy takie pomieszczenia jakieś magazynowo-biurowe, pełno śmieci, no ale to czterdzieści lat, to, to już wszystko jest tak w takim stanie strasznym, że aż się boję tutaj czegokolwiek dotykać, grzebać w tym. Archeolo- archeolodzy to się lubią w śmieciach grzebać. Ja aż taki pasjonat archeolog nie jestem, żeby te przewracać papierki i tam czytać. Tutaj też jakieś dokumentacje. O, tutaj jakiś rysunek, to jest chyba nawet przekrój komina, to nie, ale jakiegoś, jakiejś maszyny. Tutaj mamy Cieszyn, karta gwarancyjna. O, zobaczymy, mam gwarancję. Może coś jest jeszcze <laughs> objęte. Świdnicka Fabryka Urządzeń Przemysłowych. Tutaj, otwórz się, otwórz. Dokumentacja techniczno-ruchowa. No i co? I koniec będzie zaraz. A jeszcze mamy tutaj jakiś regulamin, jakaś instrukcja bezpieczeństwa przy, yy, pracy przy obsługie szli, obsłudze szlifierki. Czyli to pomieszczenie to był warsztat. No i tyle tego filmu.